Joanna Kurowska, jedna z najbardziej rozpoznawalnych i energetycznych postaci polskiej sceny aktorskiej, niedawno obchodziła swoje sześćdziesiąte urodziny. Urodziny te były okazją do osobistej refleksji podczas jej sobotniego występu w programie śniadaniowym Halo tu Polsat. Kurowska, znana z seriali takich jak Graczykowie i Świat według Kiepskich, a obecnie błyszcząca w Teściowach na antenie Polsatu, podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat branży. W szczerej rozmowie z Agnieszką Hyży i Maćkiem Rokiem, gwiazda nie tylko opowiedziała o swoich zawodowych osiągnięciach, ale też odważyła się na otwarte wyznanie dotyczące swoich relacji z córką, Zosią Świątkiewicz. Bycie matką i aktorką to nieustanna równowaga, mówiła, dodając, że współpraca i wzajemne zrozumienie są kluczowe w ich relacji. Odnosząc się do wyzwań w swojej karierze, Kurowska nie ukrywała, że aktorki często muszą zmagać się z problemami specyficznymi dla ich zawodu, ale podkreślała również swój optymizm i wiarę w przyszłość. Dopiero czekam na fajną rolę dla mnie. Wierzę w Kingę Dębską. Jest to jedna z nielicznych twórczyń, która ma wolność. Zagrałam w Grze z cieniem. Uważam, że była to fantastyczna rola, wyznała z entuzjazmem. Joanna Kurowska, doświadczona aktorka polska, znana z przełomowych ról w serialach telewizyjnych, podczas niedawnego występu w programie Halo tu Polsat poruszyła problem braku dobrze napisanych ról dla kobiet w branży filmowej. W rozmowie z Agnieszką Hyży i Maćkiem Rokiem wyjawiła, że już od czasów studiów w szkole filmowej w Łodzi zetknęła się z tym problemem. Mniej się pisze dobrych ról dla kobiet. Jak poszłam do szkoły filmowej w Łodzi, mówiłam męski tekst, dlatego że był lepiej napisany. Wykładowca był zdziwiony, opowiadała Kurowska, zwracając uwagę na nierówności w dostępnych scenariuszach. W dalszej części rozmowy aktorka otworzyła się również na temat swojej relacji z córką, Zosią Świątkiewicz. Zosia jest owocem małżeństwa aktorki z zmarłym w dwa tysiące czternastym roku dziennikarzem sportowym Grzegorzem Świątkiewiczem. Kurowska podkreśliła, że choć bardzo się lubią i cenią wspólnie spędzany czas, nie chce mieszać przyjaźni z rodzicielstwem. Ja bym nie łączyła przyjaźni z rodzicielstwem. Córka musi wiedzieć, że ma mamę. My się po prostu lubimy, lubimy spędzać czas ze sobą.
Ja chcę pozostać mamą, a nie być koleżanką. Koleżanek może mieć tysiąc, a mama jest jedna, wyraziła swoje przemyślenia na temat rodzicielskich ról. Te refleksje Joanna Kurowska przekazała z nadzieją na zwiększenie świadomości na temat potrzeb i oczekiwań aktorek w przemyśle filmowym, jak również na wzmocnienie wartości i znaczenia autentycznych relacji rodzinnych w życiu osobistym.